Witajcie kochani w moim kąciku! Dzisiaj przedstawię Wam serię drugą zestawów postaci z serii LEGO Super Mario. Jedna taka saszetka kosztuje katalogowo 16,99 zł i szczerze mówiąc, jak dla mnie nie jest to wygórowana kwota, biorąc pod uwagę, że za tyle samo możemy kupić obecnie minifigurkę z serii 21, a tutaj dostajemy jednak, tak jak podaje oficjalna strona LEGO, 24 elementy. Oczywiście ta seria od samego początku ma wielu zwolenników, ale także sceptyków. Powiem Wam szczerze, ja znajduję się tak mniej więcej po środku, ponieważ tak jak jestem zachwycona tymi saszetkami z potworami, tak sam motyw ludzika Mario skaczącego po klockach nie do końca mnie przekonuje. Może też dlatego, że ja jeszcze za małego grałam w Mario na komputerze, a klockami bawiłam się, tworząc swoje magiczne historie i nie potrzebowałam takich bajerów, które liczą mi punkty. Ale jak wiadomo, czasy bardzo szybko się zmieniają i tym akcentem zakończę moje długie gadanie i przejdziemy do otwierania moich potworków. Jak pierwsza trafiła mi się taka oto bomba albo jakiś kawałek kurzu, jakby chcieć oczywiście to przedstawić w formie ludzkiej, rzeczowej. A tak naprawdę nazywa się on Ninji. Od razu przepraszam za moją wymowę, ale mi się wydaje, że możemy go nazywać Ninji i z tego powodu można przypuszczać, że jest on jednak jakąś ninją. Tak oto prezentuje się nasz gotowy ninja. Szczerze Wam powiem, że ja te saszetki wzięłam ze względu na elementy, ponieważ kupiłam w zeszłym roku całą pierwszą serię i tak mi się spodobała, że uznałam, że w tym roku też wezmę. Oj, już psuję mojego potworka.
I uznałam, że w tym roku też wezmę, ale niestety okazało się, że większość z tych figurek jest bardzo podobnych do zeszłorocznych, więc wzięłam tylko te, które najbardziej mnie interesują, ponieważ, tak jak już na wstępie mówiłam, jestem zachwycona tymi potworkami. Dostajemy dodatkowo dwa elementy. Przejdźmy więc do kolejnego potworka. Nasz grzybek prezentuje się następująco. Można go tutaj obracać naokoło swojego pieńka, a także trochę zmienić perspektywę jego czapuchy. Najbardziej na plus są oczywiście nadrukowane jego oczka, ale to nie jest nic dziwnego, ponieważ wszystkie potworki z tej serii dostają nadrukowane oczka, ale dostajemy także nadrukowany pieniek, który jest bardzo fajny, ale także w dodatkowych elementach również dostajemy taki pieniek, więc ta saszetka jest jak najbardziej na plus. Przejdźmy więc do kolejnego potworka. Będzie to oto taki duszek. Możemy zobaczyć, jak on się nazywa. Jest to Bone Goomba, czyli na polski taki kościany Goomba. Goomba to jest ten oto nasz przyjaciel, który tutaj dostał swoją paralotnię, a w poprzedniej serii był on ze skrzydełkami. I tak oto prezentuje się nasz kolejny mały przyjaciel. Na plus mogę oczywiście stwierdzić motyw takich porteczek u niego, które są oczywiście nadrukami. Tutaj kolejne zapasowe elementy i kolejny potworek.
W tej saszetce dostałam takiego oto krabika, który od początku mi się bardzo spodobał. Nasz krabik prezentuje się w taki oto sposób. Na minus niestety jest tutaj taka bardzo ruchoma rączka, która odpada, ponieważ nie jest niczym tam w środeczku wzmocniona. Zresztą mogliście zobaczyć to na moim mini speed buildzie. Ale tak, żeby postawić na półeczkę i żeby stał, jest super potworkiem. Niestety już do zabawy troszkę gorzej. Dobrze, przepraszam, cofam to, co powiedziałam. Nie zauważyłam oczywiście na instrukcji najważniejszego, więc złożymy go sobie razem. Szczerze Wam powiem, że też mi coś tutaj nie pasowało, ale dopiero jak zobaczyłam, ile elementów dodatkowych mi pozostało, to musiałam sprawdzić jeszcze dokładnie, jak to wygląda. I jednak ta rączka jest tutaj wzmocniona takimi oto klockami. I tutaj też oczywiście to o wiele lepiej leży. I teraz mogę ją sobie tutaj kręcić i nic nie wypada. Jak widzimy, wszyscy popełniamy błędy, możemy czegoś nie zauważyć, ale się cieszę, że jednak to dostrzegłam. Więc jednak figurka jak najbardziej na plus, zresztą 7 dodatkowych elementów robi swoje. I przejdźmy już do ostatniego mojego potworka. Jest to taki oto kamyczek, który profesjonalnie nazywa się Twimp.
A więc nasz kamlotek prezentuje się właśnie tak. Jego wzięłam właśnie najbardziej ze względu na elementy, ale wygląda też bardzo uroczo. 3 dodatkowe elementy. I tak oto, kochani, prezentuje się cała moja kolekcja tych figurek. Łącznie jest ich 10. Ja wybrałam te 5, bo akurat miałam możliwość ich wymacania. Z nich dostałam 18 dodatkowych elementów, więc bardzo mnie to cieszy, bo tak jak mówiłam już wcześniej, zebrałam je ze względu na elementy, takie, które mi najbardziej będą pasować do moich budowli i mocy, ale jestem naprawdę z wielką zwolenniczką tej serii, ponieważ nie dość, że dostajemy cudownego potworka, to jeszcze lokację, do której on należy i gdzie on występuje. Moja ocena tej serii to 10 na 10, a wy, kochani, co myślicie na ten temat? Czy też jesteście zwolennikami tej serii, czy raczej należycie do ich sceptyków? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!